Witajcie w przepiękny poniedziałek 10 marca. U nas całe jeszcze hałdy śniegu, ale teraz jest ta 14 stopni, więc jeśli tak będzie pogoda kontynuować, to szybko nam to zniknie. Ja teraz jadę ogarniać jedno mieszkanie, z którego nam się wynajmujący wyprowadzili. I pokażę Wam, w jakim stanie nam oni zostawili. Tak się umawialiśmy, że oni posprzątają, ale tak posprzątali, że no po kanadyjsku powiem, że posprzątali. Więc ja jadę tam spędzić kilka godzin, żeby to jakoś doprowadzić. Później będziemy musieli wymienić podłogę w salonie, plus, że trzeba będzie to wszystko tam odmalować. I tak to jest, jak się wynajmuje. Tutaj niektórzy ludzie też nie mają w zwyczaju w ogóle myć okien. Nigdy. Więc okna są tak zapyziałe tam, że zejdzie mi dosyć dużo czasu, żeby je doprowadzić do porządku. Więc taką mam dzisiaj robotę. Okej. Kiedy dojadę, to Wam nakręcę stamtąd. Tutaj jest kościół, który ma bardzo ładne witraże. Ale pięknie jest. No tylko ten śnieg pieprzony. No zobaczcie, jakie okna tutaj są. Nigdy kuźwa nie myły chyba te dziewczyny, bo to mieszkała matka z córką. Kuchnia jest w miarę okej, chociaż okna też bardzo brudne. Plus te tutaj fajerki w tej maszynie też były bardzo brudne. Wzięłam do domu, umyłam. No te okna nawet tutaj światła nie, zobaczcie, z tego brudu nie rzucają. A pralka jaka jest zapyziała. Zobaczcie, jaką pralką prali ciuchy. Jaki syf. Po prostu to jest straszne. A zlew, tu gdzie wypuszcza pralka, przecież to jest tragedia. Przecież to wystarczy kuźwa umyć i trzymać jakoś w porządku. Nie wiem, czemu ci ludzie tutaj są tacy straszni, ci co wynajmują. Podłoga jaka zryrana, także Zi będzie wymieniał podłogę. Będzie też malował. I będzie wymieniał też drzwi na górze. Tu jest łazienka. Łazienka była niedawno robiona.
Więc łazienka jest w miarę okej, też jest trochę brudno. Na przykład lampy można by było wyczyścić. No i tu są sypialnie. Jedna sypialnia, okno brudne. Podłogi skrzypią. Tu taka malutka sypialnia. I tutaj ta największa z tym balkonem. Okno zasłoniła jakąś gąbką. Też brudne, jak nie wiem. Wszystkie te okna są po prostu ohydne. Więc to dzisiaj głównie mnie czeka, ta praca przy tych oknach. Te schody wydają mi się niebezpieczne, bo jak się wychodzi z tej łazienki, to jak się postawi na przykład tutaj nogę, to można zlecieć, więc powiedziałam Zi, żeby założył tutaj poręcz. Chyba będzie bardziej bezpiecznie, bo tylko poręcz jest tu. Drzwi wejściowe, te zewnętrzne, jaki syf. Ja nie wiem, jak można tak mieszkać i w ogóle, że to ciebie nie razi. Mnie po prostu szlag trafia, jak coś jest zabrudzone takie, że wiem, że mogę umyć. Wow. Tutaj przed tym domem jest taka wielka, wysoka choinka. Zobaczcie, piękna jest. Zobaczcie na przykład, jak zostawiły szafki. Miały niby sprzątać. Zobaczcie, jakie czarne koło szafek, a w środku to jest szafka pod zlewem. Tak kuźwa wygląda. Po prostu syf na syfie. Zobaczcie na szybę w piekarniku. Jak można do czegoś takiego kuźwa doprowadzić. Syfiarze. Powiem wam, że ci Kanadyjczycy, od których kupiliśmy ten dom w Owen Sound, też byli nieźli syfiarze. Także nie wiem, co jest tutaj z tymi ludźmi. Naprawdę. Zobaczcie tutaj w tych szparach okiennych. Się po prostu w głowie nie mieści. Zobaczcie, czyszczę tu okap. Zobaczcie, co na tym okapie tutaj jest, kuźwa. To się w głowie po prostu nie mieści, że można w takim syfie mieszkać. Ja nie wiem, co ci ludzie robią. Ja naprawdę nie wiem. Och. Zobaczcie, to wszystko łatwo schodzi. Wystarczy tylko popryskać. Ja mam taki spray Comet. On jest niby do łazienki, ale tutaj dobrze się sprawuje. On ma w sobie bielinkę, ten bleach. Ja dziękuję. Wiecie co, ja nie wiem. Zi tą kuchnię robił chyba ze 4 lata temu im. Wszystko było nowe.
My God. Zobaczcie, jakie drzwi wejściowe mieli od środka. I tu siedzą w tym pokoju, oglądają telewizor, a czegoś takiego kuźwa nie widzą. Kurczę, chyba z 5 godzin myłam samą kuchnię. Te wszystkie szafki w szafkach, ściany. Zobaczcie tą szafkę. Jaka jest różnica teraz? Po prostu coś strasznego. To wszystko było tu czarne. Ta kuchenka też była syfiasta. Dalej jest, bo zabrakło mi tego płynu. Także będę musiała jeszcze kupić kolejną butelkę i tu wypryskać. Boże. Te okna wszystkie pomyłam. Musiałam wyjąć ten screen. Znaczy ten panel przeciwmuchowy, bo inaczej bym nie mogła umyć okien. To jest tak głupio, że po prostu czasami okien nie da się normalnie umyć. Szafki, nie szafki. Zobaczcie tutaj. Pokażę Wam ciekawostkę. Wiatrak w kuchni. Już część umyłam, ale tak, zobaczcie, tak jest. Jeszcze nie ściągałam tych kloszy. Także syf taki, o, tak zostawiają. Ona tu sprzątała. My byliśmy dla niej takimi dobrymi landlordami. Kiedyś był COVID, ona nie miała pieniędzy, to normalnie płaciła, a kiedy mogła, co rzadko się zdarza tutaj. Ja raz, kiedy wynajmowałam w życiu mieszkanie, to płaciłam zawsze z góry, dawałam czeki i raz zapomniałam, że nie dałam już i spóźniłam się dzień, to mi naliczyli $25 kary. A my pozwalaliśmy po prostu jej płacić, kiedy mogła. No i tak się ludzie odpłacają właśnie. Miała posprzątać. Kuźwa, taki syf. Normalnie 5 godzin tutaj w tej kuchni byłam. Jeszcze nawet na górę nie poszłam. Tam myć okna. Tu jakieś parapety pozniszczane. Nie wiem, czy to pies skakał, czy co. I będzie musiał to wszystko wyszlifować, pomalować. Masakra. Umywałam też te drzwi, ale kuźwa, zobaczcie, jak zrobione. Nie mogę, za cholerę nie mogę tego umyć tu, bo to jest pod siatką, a siatki nie mogę z tych drzwi wyciągnąć. Nie wiem, jak oni to robią. Robią od razu tak dla flejtuchów, żeby nie musieli sprzątać. Także jeszcze będę musiała sobie jakoś poradzić tutaj z tymi drzwiami, bo przecież to jest straszne. To było całe w tłuszczu, aż kapał tłuszcz z tego, także dużo zużyłam tego środka na tłuszcz, żeby to doprowadzić, ten filtr. Tak samo te fajerwerki tu, Boże, fajerki, ja mówię fajerwerki. Tak samo te fajerki były całe zapyziałe w tłuszczu. W ogóle cała ta maszyna była zapyziała, więc musiałam ją doczyścić. Wygląda teraz jak nowa.
Po prostu były takie kropelki tłuszczu pozastygane. Ja myślałam, że to jest rdza, ale później mówię, przecież to jest z nierdzewnej. Po prostu syf był straszny. No w środku jeszcze jest, no ale to poradzę sobie z tym. Te okna już nie będę dzisiaj ich myła. Trochę umyłam wewnątrz. One były po prostu tak jak ta folia, nieprzezroczyste. Jeszcze są. Tu była ta folia, ona dała sobie tą folię na te okna, żeby chyba na rachunkach zaoszczędzić. Drzwi te były też takie syfiaste, brudne. Oh my god. Tak samo te drzwi wymyłam. I co? Wystarczyło trochę machnąć szmatą i czyste są. Kuźwa, co za ludzie. Jezu, jak ja nienawidzę takich syfiarzy. Ja po prostu jestem taka, że u mnie musi wszystko być. Mnie denerwuje nawet, jak coś jest, co można domyć, a jest niedomyte. Także, oh my god. Może jeszcze kilka dni tu trzeba będzie spędzić. Plus Z będzie robił, a tą podłogę. No bo podłoga jest tragiczna. To jest prawdziwe drewno, już raz je tutaj cyklinował, malował, ale no straszna jest, więc najlepiej nową zrobić. Od razu będzie pokój lepiej wyglądał. No i trzeba będzie pomalować też oczywiście. I tak mi zeszło do nocy. Zobaczcie, 10 w nocy jest. Ja jutro jadę do domu. Jeszcze zajmuję się Koko, bo sąsiadki wyjechały. Nie wiem, czy teraz będzie widać, ale będę przejeżdżać koło miejsca, gdzie mamy namioty bezdomnych. Niestety, bogata Kanada. Pełno milionów, jak nie miliardów idzie na Ukrainę, a o własnych ludzi nie potrafią zadbać. Okej, to później pokażę. Okej, to teraz patrzcie tutaj, jak będę jechać. Co tutaj mamy? Zobaczcie, jaki syf. Jak jakiś trzeci świat. Tu mieszkają bezdomni. A zaraz obok centrum miasta i piękny budynek Google. A tutaj ten autobus, którym jechałam do Toronto kiedyś w sierpniu. No już jestem w naszej okolicy, w naszej starej dzielnicy. Jadę tędy.
Tutaj znajduje się ten drugi domek, którego jesteśmy właścicielami i którego wynajmujemy. Tu jest ten. Tutaj oni prowadzą czysto. Nie tak jak ta kobitka, co się wyprowadziła. Nie wiem, czemu Kanadyjczycy niektórzy są tacy syfiaści, że po prostu i nie dbają, jeśli to jest nie ich, jak wynajmują. Nie wiem, od czego to zależy. I to nieważne chyba, jakie mają wykształcenie, bo ta kobitka no chyba nie miała za dobrego wykształcenia, co tutaj mieszkała. Tak myślę, po tych pracach, jakimi się zajmowała. Ale wynajmowałam kiedyś koleżance z pracy i koledze, małżeństwu. I też mi taki syf zrobili. Jeszcze dałam im taki niski czynsz w tym właśnie tu domu, co pokazywałam. I jak się wyprowadzili chyba po 2 latach, to po prostu wszystko było do remontu. Taki brud był. Wiatrak ich to jeszcze był 10 razy gorszy niż ten, który dzisiaj pokazywałam wam. Zobaczcie, jakie u nas te góry śniegu jeszcze cały czas. To jest straszne. Ale już chyba mówiłam, kiedy jechałam w tamtą stronę. Oh my god, ale jestem zmęczona. Zobaczcie, to jest takie pościnane, jak to śmiesznie wygląda. Takie jak jechała ta maszyna i ścinała. Dzisiaj zaraz muszę wystawić recycling, bo jutro odbierają. U nas śmieci odbierają raz na 2 tygodnie, co latem jest bardzo problematyczne, ale zimą nie tak bardzo. A recycling odbierają raz na tydzień i też odbierają te zielone biny, gdzie ja mogę na przykład żwirek koci wrzucać. Tylko że ja mam tyle kilogramów tego, że wiecie co, kiedyś przywiesili mi kartkę, że więcej niż 23 kilo i oni nie mogą podnosić. Kuźwa, nie wiedziałam nawet, że jest jakiś limit. No. Coś ostatnio chodzenie było. Martwię się o niego. Może powinnam zobaczyć do właścicieli, zapytać się. Tu jest takie największe, chciałam wam pokazać. Zobaczcie na to. Crazy, nie? Okej, dobra. Jeszcze muszę wpaść do Coco i jutro jest kolejny dzień. Znowu trzeba walczyć, ile tego śniegu, ja pierdzielę. Pozdrawiam. Dziękuję za uwagę. Dajcie łapki i piszcie komentarze. Pa, pa.